Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Ten zachwyt, który wypowiadają apostołowie towarzyszący Jezusowi na górze Tabor, niejednokrotnie staje się także i moim udziałem, gdy spotykam się z Nim sam na sam. Jest tych chwil wiele. Dobrze, że tu jesteśmy i chcą pozostać, pomimo tego, że mają świadomość wielkiego trudu i wysiłku, jaki podjęli, wchodząc na górę. Lecz zachwycając się tym niezwykłym spotkaniem, wpadając w zachwyt, chcą pozostać. Lecz nie mogą. Nie mogą, bo Chrystus chce ich właśnie sprowadzić w dół. Chce ich sprowadzić do codzienności. Chce, aby słuchali Jego głosu. To jest wolą Ojca, który przemawia i daje świadectwo. Chce, aby z tym zachwytem właśnie w swoim doświadczeniu mogli pójść i dać nie tylko świadectwo, ale dać innym posmakować się w mocy Słowa, w obecności Jezusa Chrystusa, Słowa życia, Słowa, które niejednokrotnie zapada w moim sercu, czyni zachwyt, lecz czy potrafię tym zachwytem obdarzyć innych? Dobrze by było, abyś właśnie dzisiaj, będąc w swoich obowiązkach, realizując swoje pragnienia, marzenia, plany, mógł uszczypnąć tym swoim zachwytem drugiego. Dosłownie uszczypnąć, aby spojrzał na ciebie, aby odkrył, co jest źródłem także i twojej radości, twojej odwagi, twojej ufności wobec Boga, który darzy i obdarza słowem.